W niniejszym materiale opowiem Państwu o wpływie złożenia wniosku o ogłoszenie upadłości Getin Noble Banku na sprawy frankowe z udziałem wskazanego banku. Bankowy Fundusz Gwarancyjny dwudziestego ósmego kwietnia bieżącego roku złożył do sądu wniosek o ogłoszenie upadłości Getin Noble Banku. Złożenie wniosku stanowi kolejny standardowy etap procedury przymusowej restrukturyzacji banku i wypełnienie zobowiązania nałożonego przez Komisję Europejską. Podkreślić należy, że złożony przez Bankowy Fundusz Gwarancyjny wniosek o ogłoszenie upadłości na razie nic nie zmienia w sytuacji tak zwanych frankowiczów. Do czasu ogłoszenia upadłości bank nadal jest w trakcie przymusowej restrukturyzacji i zarządza nim administrator wyznaczony przez Bankowy Fundusz Gwarancyjny. Co do zasady sądy upadłościowe nie są związane żadnymi terminami w zakresie rozpoznania wniosku o ogłoszenie upadłości i może to trwać nawet do kilkunastu miesięcy. Po ogłoszeniu upadłości Getin Noble Banku wyznaczony zostanie syndyk masy upadłościowej, który od tej pory będzie zarządzał majątkiem banku w upadłości, ściągał należności od dłużników oraz spłacał wierzycieli. Proces upadłości likwidacyjnej jest długotrwały i kosztowny. Syndyk będzie starał się spieniężyć majątek w postaci nieruchomości i, i finansować proces upadłościowy ze spłaconych rat pożyczek oraz kredytów. Dotyczy to zarówno aktywów we franku szwajcarskim oraz kredytów złotowych. Sądy przyjmują wciąż pozwy wnoszone przez naszą kancelarię przeciwko Getin Noble Bankowi, w których klienci kancelarii dochodzą nieważności umów frankowych. Należy zaznaczyć, że w związku z restrukturyzacją Getin Noble Bank sprawy toczą się w normalnym trybem i zapadają korzystne wyroki dla klientów kancelarii. Przykładowo, Sąd Apelacyjny w Białymstoku, pierwszy Wydział Cywilny w sprawie sygnaturze akt jeden A C A tysiąc dwieście sześćdziesiąt jeden na dwadzieścia jeden oddalił wyrokiem z dnia szesnastego grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku apelację od wyroku ustalającego nieważność umowy kredytowej Getin. Przedmiotowe postępowanie zostało zakończone w ciągu dwudziestu czterech miesięcy od dnia wniesienia pozwu. Podobnie Sąd Apelacyjny w Katowicach, pierwszy Wydział Cywilny w sprawie o sygnaturze akt jeden A C A tysiąc sto pięćdziesiąt jeden na dwadzieścia jeden oddalił wyrokiem z dnia czternastego listopada dwa tysiące dwudziestego drugiego roku apelację od wyroku ustalającego nieważność umowy kredytowej Getin. Niniejsza sprawa została prawomocnie zakończona w ciągu dwudziestu sześciu miesięcy od dnia wniesienia pozwu. Ponadto Sąd Apelacyjny w Warszawie, szósty Wydział Cywilny w sprawie sygnaturze akt sześć A C A siedemset siedemnaście na dwadzieścia dwa oddalił wyrokiem z dnia dziewiątego marca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku apelację od wyroku ustalającego nieważność umowy kredytowej Getin, zmieniając jedynie zaskarżony wyrok sądu pierwszej instancji w zakresie orzeczenia o odsetkach ustawowych, przyjmując inną datę ich naliczania. Niniejsza sprawa została prawomocnie zakończona w ciągu dwudziestu ośmiu miesięcy od dnia wniesienia pozwu. Przedstawione wyroki pokazują, że istnieje jeszcze szansa uzyskania prawomocnego wyroku przed ogłoszeniem upadłości Getin Noble Banku.
Jeżeli posiadają Państwo tak zwany kredyt we frankach w tym banku, można samodzielnie oszacować, czy udzielony kredyt został nadpłacony za pomocą kalkulatora stworzonego przez naszą kancelarię. Wskazany kalkulator został zamieszczony na stronie internetowej kalkulator frankowicza kropka p l wraz z instrukcją jego obsługi, z którego korzystanie jest bezpłatne. W przypadku problemów w dokonaniu samodzielnych wyliczeń istnieje możliwość bezpłatnego obliczenia wysokości roszczenia wobec, wobec banku przez naszą kancelarię.